Siemaneczko, witam Was w nowym filmie. W dniu dzisiejszym w ramach przygotowań przed większymi trasami, większymi wyzwaniami robię pętelkę treningową na północ od Warszawy, a dokładniej będzie to Szlak Wieliszewski, czyli okolice Legionowa, Nowego Dworu Mazowieckiego czy Wieliszewa. Traska będzie liczyła jakieś 45 km. Chcę dzisiaj troszeczkę potestować sobie nowy uchwyt na telefon. Do tego też palnik jeszcze muszę przetestować, czy wszystko działa. Tak więc coś tam pewnie ugotujemy. Dobra, ja właśnie już dojechałem do Legionowa. Niestety, ale majówka nie jest dobrym momentem na podróżowanie pociągami. Pełno ludzi. Ale jakoś daliśmy radę. Ja już właśnie jestem na trasie i zmierzam w kierunku mojego szlaku. Z tego co widzę, to mam kilka kilometrów. Bardzo piękne tutaj murale mają przy dworcu. Zaraz wam pokażę jakąś przebitkę. Spodziewałem się jakichś pięknych asfaltów, szybciutkich, a na razie to zastał mnie piach i kupę dołów, jak zresztą słychać po moim głosie. W każdym bądź razie jest pięknie. Lubię takie traski. Dobra, my wybieramy czerwony w prawo.
A few minutes later.
Piasków ciąg dalszy.
No, w końcu wyjechaliśmy z bezdroży legionowskich. Lecimy teraz taką ścieżką przy ulicy. Dobra, mała przerwa na coś do jedzenia. W lesie znalazłem jakieś ustronne miejsce i tutaj spędzę jakieś 15-20 minut, może dłużej. Chciałem coś sobie ugotować do jedzenia. Mówię tutaj raczej o gorącym kubku, a nie o jakimś nie wiadomo jakim daniu. Tak więc zobaczcie, jak tutaj moja kuchnia wygląda. Dzisiaj wlatuje gorący kubek, rosołek. Zaraz tutaj wody nalejemy, odpalamy sprzęt. Na deser rogalik. No i będziemy ruszali dalej w drogę. Tak tutaj widoki wyglądają. To sobie wybrałem drogę. Na razie trzeba troszkę rower poprowadzić, bo za dużo doły są, jak widać. Od kilku kilometrów mam taki właśnie odcinek, coś tego typu. Tak więc szlak z bardzo fajnego, lekkiego zmienił się w bardzo ciężki. Bardziej na rower MTB raczej bym powiedział, niż na mojego trekkinga. No ale cóż, przygoda. Ale na szczęście niedługo jest jakiś skręt z tego, co widzę na mapie. I prawdopodobnie jest tam droga normalna. No dobra, mój skręt wygląda tak. Skręciłem w drogę, która była przede mną. I teraz w jakichś bagnach jestem, na jakichś bagnach. Nie wiem, czy to obejdę. To są jakieś pola, ale podmokłe. No a muszę iść tam niby. Ech. Ostatnie kilka kilometrów było bardzo ciężkie. Na tym szlaku spodziewałem się bardziej, że będą tu głównie jakieś asfalty bądź leśne ścieżki. A tu się okazuje, że jest masa piachów, jakichś podtopionych terenów, gdzie w ogóle nie ma te przejazdu. Plus jakieś leśne ścieżki są też naszpikowane korzeniami, tak więc też mega trzeba uważać z ciśnieniem opon.
Spalone stadziolkę właśnie tym młodym coś ścinałem. No powiem was, nie wiem.
Chodź do psycha, chodź, chodź.
Słuchajcie, kolejny klops. Już tak od kilku kilometrów idę i na przemian jadę. Sami zobaczcie. Okropny piach. Nie da się potem jechać. Nie wiem, czy nawet MTB by się przyjechało. A miało być tak lekko i fajnie. No, to znaczy jest fajnie, tylko że drugi etap trasy jest bardzo ciężki, wymagający. No dobra, ja się z wami powoli żegnam. Właśnie zataczam koło. Dojeżdżam już do Legionowa. Zostało mi jakieś 2-3 kilometry. Czy polecam trasę? Czy polecam szlak wieliszewski? Tak, bardzo fajna traska. Pierwszy etap bardzo lekki i przyjemny. Drugi już taki, powiedziałbym, że hardkorowy, bo przypuszczam, że nawet na rowerze MTB w niektórych miejscach by było ciężko przejechać. Były bagna, były piaski. Nieraz było trzeba rower pchać. Tak więc troszeczkę się dzisiaj umęczyłem. Jeśli materiał Wam się podobał, to zostawcie łapkę w górę, jakiś komentarz, subskrypcję wedle uznania. A następny filmik prawdopodobnie już będzie ze szlaku Orlich Gniazd. Tak więc do zobaczenia. Narka.